Cześć! Chcielibyśmy przedstawić Tobie dzisiaj krótki materiał filmowy na temat sił napędowych, czyli czynników motywujących i pchających nas do działania.
Siły napędowe są to rzeczy, które mają dla nas ogromne znaczenie. Są to motywacje, dzięki którym chcemy osiągnąć dany cel.
To, co nas motywuje, ulega zmianie w ciągu całego naszego życia, czyli po prostu ewoluuje, jest właśnie zależne od etapu życiowego, w którym się znajdujemy.
Wraz ze zmianą naszych wartości, pozycji społecznej, zmieniają się też czynniki motywujące, które mają wpływ na to, jakie podejmujemy działanie.
Natomiast co wpływa na to, że my konkretnie, Ty, jako widz, ja i każda inna osoba utożsamia się z daną konkretną siłą napędową? Po pierwsze, są to czynniki wewnętrzne, czyli wartości, które są głęboko zakorzenione w nas.
Drugim takim czynnikiem są wartości zewnętrzne, czyli rzeczy, które nas otaczają, środowisko pracy, kultura, społeczeństwo. One już nie mają dla nas takiego znaczenia jak wartości osobiste, jednakże dalej mają wpływ na nasze życie.
Trzeci czynnik to są rzeczy, które są nie do końca uświadomione. Te cząstki nas uruchamiają się, aktywują się w konkretnych sytuacjach życiowych i co za tym idzie, w pewien sposób zmieniają i wpływają też na nasze siły napędowe. Znając te trzy czynniki, możemy przejść teraz do przedstawienia tych sześciu sił napędowych, abyście mogli ocenić, która z nich najbardziej charakteryzuje właśnie Ciebie. Zapraszam do oglądania.
Teoretyczna siła napędowa, czyli zamiłowanie do prawdy i wiedzy. Dla takich osób jedną z najważniejszych wartości jest chęć ciągłej nauki oraz przyswajania nowej dawki wiedzy. Zazwyczaj kierujący się teoretyczną siłą napędową są odbierani jako intelektualiści. Starają się zrozumieć cały kontekst danej sytuacji, aby wyciągnąć z niego jak najwięcej wniosków. Często są krytyczni i podchodzą racjonalnie do codziennych wyzwań czy problemów. Takie osoby cechują się myślącą postawą oraz cenią sobie rozwój intelektualny.
Praktyczno-ekonomiczna, czyli zamiłowanie do pożyteczności. Dla osób kierujących się praktyczno-ekonomiczną siłą napędową duże znaczenie będą miały rzeczy materialne, różne urządzenia czy gadżety. Posiadanym rzeczom będą przypisywali swój status materialny. Uważają, że wolność i bezpieczeństwo wynika z zasobów finansowych. Takie osoby często mają dryg do przedsiębiorczości oraz ich życie głównie skupia się wokół pieniędzy i rzeczy, które są użyteczne.
Estetyczna siła napędowa, czyli zamiłowanie do równowagi. Harmonia i forma to przewodnie wartości towarzyszące osobom, które kierują się estetyczną siłą napędową w życiu. Takie osoby wcale nie muszą umieć wyrażać się poprzez sztukę, ale zwracają dużą uwagę na niepowtarzalne cechy zjawiska, często niezauważalne przez innych. Wyróżniają się przede wszystkim na tle reszty swoim zmysłem estetycznym, lubią ładne rzeczy, równowagę i harmonię.
Społeczna, czyli zamiłowanie do pomocy innym. Czynnikiem motywującym dla osób kierujących się tą siłą napędową jest przede wszystkim niesienie pomocy potrzebującym. Twierdzą, że jesteśmy stworzeni po to, aby wzajemnie się wspierać oraz być przy drugiej osobie w trudnych momentach. Ich życie skupia się wokół ludzi oraz niesienia im pomocy. Jednakże często takie osoby są też bardziej niż inni skłonni do poświęceń.
Indywidualistyczna siła napędowa, czyli zamiłowanie do sukcesu. Takie osoby zazwyczaj dążą do zdobywania władzy oraz wpływów. Podporządkują znaczną część swojego życia tak, aby odnieść sukces. Dla osób kierujących się indywidualistyczną siłą napędową podstawowymi czynnikami motywującymi będzie z pewnością rywalizacja oraz konkurencyjność.
Tradycyjna, czyli zamiłowanie do spojrzenia na własny sens życia. Spójność wewnętrzna jest to jeden z ważniejszych czynników napędowych dla osób kierujących się tradycyjną siłą napędową. Takie osoby mają zazwyczaj silny kręgosłup moralny oraz cenią sobie życie według ważnych dla nich wartości. Często też szukają systemu zgodnego z ich przekonaniami, z którym mogą się utożsamiać i kierować w codziennym życiu. To by było na tyle, co mamy przygotowane dla Was w dzisiejszym odcinku. Dajcie nam koniecznie znać tam na dole w komentarzach, która siła napędowa dominuje u Was. No i oczywiście zostawcie swoje przemyślenia. Ponadto pamiętajcie o łapeczkach w górę, no i koniecznie czerwonym przycisku subskrypcji, aby mieć dostęp do tego, co dla Was będziemy dalej przygotowywali i abyście na pewno niczego nie przegapili. Zapraszamy również na social media, na Facebooka i Instagrama. Do zobaczenia. Cześć!